A teraz wdarł się tutaj, do prywatnego apartamentu pana Sato. I to nie wszystko. Oto do czego jeszcze doprowadziła nieudolność Hiromiego.
Co do kurwy?
Długo przyglądałam się nieporadnym poczynaniom Hiromiego Sato. Ale teraz chyba oczywistym jest, że jego czas się skończył.
Wi, co ona odpierdala?
Chmury potrzebują zmiany kierownictwa.
I mam rozumieć, że przyszła kierowniczka stoi tu właśnie przede mną, wygłaszając płomienną przemowę.
Chwila. Majko, chyba trochę się zagalopowałaś.
Widzę, że nie wszystko macie dogadane.
Musisz ich unieszkodliwić. Przecież o to nam chodziło.
Lalki z chmur ogłaszają niepodległość. Klub będzie teraz zarządzany przez nie same.
Wi, ja będę mówiła.
Tiger Claws będą dostawali swoją działkę, ale nie mają nic do powiedzenia w sprawach klubu.
Natychmiast to przerwijcie!
Ja nad wszystkim zapanuję.
Nie potrafisz zapanować nawet nad jednym najemnikiem. Hiromi odpowie za swoją nieudolność. Później. Natomiast wy odpowiecie za impertynencję teraz! Sam się zapierdolę!
Uwielbiam się napierdalać!
O! Co ty sobie myślałeś? Wiesz, co się teraz stanie?
Co takiego się stanie?
Oni się zemszczą! Właśnie zamieniłeś chmury w tykającą bombę!
To już nie jest twoja sprawa. Po prostu odpuść i odejdź.
Może i odejdę, ale najpierw rozsmaruję twój mózg po ścianach.
Dobra, Wi, wynoś się stamtąd. Wyjście z apartamentu jest na najniższym poziomie. Tamtędy trafisz do windy.